Dobra, jedziemy z tym.
Zagramy.
Dobra, more options.
Spadaj, pesymisto.
Zagramy.
Wideo.
Idę z Arkiem.
Luzik.
<laughs>
A ty co taki zaspany?
Ja?
No.
Nie wiem właśnie, kurde, spałem. Kurde, jakiego mam laga.
Ja się dzisiaj też nie wyspałem, cały dzień w szkole mnie
O.
Mikołaj, za dużo pasty ziołowej, za dużo pasty ziołowej.
oczy szczypały.
Buty, trzy potki. Idę na bota czy na topa?
Na topa. Na bocie to już mamy skład.
A, G, G P i to. No kurde!
Yy, tak? <laughs> Widziałeś te mojej postaci? Tak. <laughs> Tak, chamsko. Wiecie, że mam i Polaków?
W ogóle... No, lol.
Nieźle.
Przegraliśmy.
No, będą flamić.
G G. Um,
Kurde, no pokułem się w te nogi.
G G.
Kurde, nogę se pokułem przez te srane kaktusy. Kurde, i zacznijmy od tego wideo.
Timo nieucieszony.
To się dziwię.
No, tam wiesz, yy, kieruj ten top, bo Timo ma lagi.
No widzę. Muszę sobie tylko interfejs zmniejszyć, bo za duży.
Co to za dziwne odgłosy?
Ziewałem?
Odgłosy godowe Krzyśka.
Odgłosy, odgłosy godowe to yy, jakbym zobaczył, <laughs> nie powiem co. To był uuu, takie coś by było. <laughs>
<laughs> Krzychu, ty trollu marny.
Ja marny.
Tak.
Kurde, trzecia gimnazjum i marny.
Tak? Kurde, Shen.
No.
Dobra.
Jeś mi zabrał miniona sprzed nas.
Dzięki. Nie musiałeś mi go oddawać. <laughs> Darius! A, mm, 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 ale bicze.
Wiej, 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 wiej.
Jacy kardzi. Mm, mm.
O ja nie mogę! Ale mi noga szczypie.
Dobrze, Arek! Jeszcze jego.
No, nie zdążyłem Parleya. Zabij go. Dobra.
Dwa za jeden jest dobrze.
Ale first blood dla mnie, więc.
I asysta dla mnie.
No, ja mam jeden, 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 jeden. <laughs> Bo jeszcze jeden crit.
Ja mam jeden zero jeden. Ja mam jeden zero jeden. Ło. Czuję się taki fajny i mocny.
No, ja z Dorankiem pójdę.
Ja by tabi kupuję na pierwszy i ten float armorka.
Będziesz tankował?
Nie, po prostu jak mamy dwóch ten... Yy, dwóch adeków ostrych na line, no to wiesz.
No. What the fuck?
pięćset speeda.
Skąd ja mam dwanaście A P? Przecież wziąłem runy pod A D.
No nie wiem.
Nie te runy może wziąłeś.
Nie, wziąłem runy pod A D.
Dobra, to ja kupuję na pewno... Na pewno Randuina kupię. Frozen Maleta, Witsenda.
Randuin O, no.
Sunfire.
No, a mnie lagi dopadają powoli. Dobra, już się ustabilizował. Jaha.
Your army is the point. <laughs> You are a pirate. <laughs> Darius, Darius, biczu, Darius. <laughs> Dobra, już przestań go, już przestań chase'ować. You are a pirate. To są jacyś primate.
Remake, no, no, no.
No, możliwe.
Najczęściej tak się zdarza. Ja nie mogę alta, aż mnie harasuje.
Ty, ty, ty mnie próbujesz bić? Ty mnie bić próbujesz? <laughs> On mnie próbował bić, ty.
No.
Ja nie mogę.
Przyciągnął nas sam do siebie. Jego wina.
Ciebie, ciebie tylko.
No ale widziałeś, co ja mu zrobiłem. Tylko że ty wziąłeś strutki, sksułeś.
To Parleya puściłem.
Abym zabił zwirka. No nie, musi.
Byś tower dive'ował wtedy.
Nie mogę.
I tak dajwowałem.
Super.
Ale przez chwilę.
Teraz to chuj no.
A tak to już musiał dłużej. Bo ja z Parleya mu wcisnąłem y, ponad sto damage'a, więc...
No damage'a.
Muszę sobie do lasu.
Ja z wirka mam e, trzydzieści na sekundę.
Kur.
<laughs> Już pół życia nie ma. <laughs>
No ja nie mam many, żeby sobie doskoczyć albo coś.
Pod własnym turetem, nie?
To przegrywa. Mówiłem, że G G, bo mamy Mikołaja Jaxa.
O Jezu, debilu, nie przegrywamy, tylko kurde, mam...
<laughs> Się śmieję, człowieku, a ty od razu poważnie.
Wow, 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 wow.
Bo mnie wkurwiasz. <laughs>
Dzięki.
Od czasu do czasu.
Fuck.
Kurde, no bo many nie mam, a bez many no to...
Zabijesz?
Staram się.
Dobra. Drugiego też zdejmiesz. Bo on nie ma ulta, to jest gówniany. No. On by...
Nie.
Darius bez ulta jest gówniany.
O, ja parę.
Dobra, więcej teraz tak, czy więcej jest apeków czy adeków?
Hmm.
Więcej jest adeków.
Ej, dzięki nim nie mam nic farmy, ale za to mam trzy fragi, nie?
No.
Więcej jest adeków, to będę robił setabi. Tak dla jajek. Tabi.
Złapię cię, Arek!
Spadaj.
Pointed
Złapię cię. Kurde, masz dwa speeda więcej.
I Trinity teraz będziemy składać, co ty myślisz?
Na Jaxa.
No E, on ma być hybryda, a nie kurde...
Trinity na hybrydę Jaxa.
No.
Facepalm.
Dobra, Hextesie.
E, w ogóle mit.
Jak on przegrywa?
E w ogóle... Kurwa, nawet nie zauważyłem.
A, już wiem, jak on przegrywa.
Dobra, cisnę tam E.
Muszę coś tu na cooldowny wziąć. Czekaj. W której przegródce jest cooldown reduction?
W...
Magii.
Magic chyba?
No w magii jest. Ale to tu. Ja Anduina złożę. <laughs> W ogóle ja sobie patrzę co w sklepiku.
Taki marny troll, nie?
No to ja sobie patrzę co tam w sklepiku, nie? Ale oni serio słabi są. Oni nas hitować widzę nie potrafią dobrze. Jak będziemy mieli ulty, to oni leżą. Normalnie tak zgnoimy ich.
No.
Ja sobie zrobię w tym czasie szybko jungle. No gdzie jest ten Teemo, co miał tam topa kryć, dopóki nie przyjdę z mida. Jesus Christ, zaczął bronić tego mida.
You are a pirate. Harasuj, no on nie umie tego nawet w ten W używać.
Przyciągnięcia. To jest E, jak coś.
A, to sorry. Bo nie, sorry, ale nie grałem dużo, wiesz, Dariusem.
Ja nim grałem, jak był darmowy sporo.
S S dwa. Wiem, bo z tobą wtedy grałem. Już mam ulti w gotowości.
Ja jeszcze nie, musisz poczekać.
Ten Darius przynajmniej dobrze, bo Tabi sobie kupił na pierwszy item.
No, bo dwóch H D jest.
No dawaj, dawaj, no. Podturek. Kurwa, za, za, za późno do Team Mosa przyszedłem i go zabili.
Mam ulta. Oni już są tak martwi. Jak tylko wyjdą spod tureta.
Ja też mam. Już nawet teraz byśmy mogli dive'ować, wiesz?
Zabijesz?
Bez problemu.
Dobra. No i dobra. Ty się fidujesz, ja łapię asysty i gites. Tylko z many wyszedłem.
Kurwa, no mana, no mana, no mana. Blue by się przydało, macie tam jakieś na zbyciu, czy nie za bardzo?
Blue na zbyciu, <laughs> dzięki. No, coś teraz walnął.
Dobra, idę robić sobie blue.
Kurwa, no. Teraz to chujnia.
Idę robić sobie blue, ale bardzo mi się przyda.
Idź se kup.
No gdzie ten Teemo, ja pierdolę.
Ja mam w ogóle staty dwa dwa pięć. Ty masz pięć zero dwa.
Cofnąć się nie mogę, bo... Dobra, nie będę go robił A P, tylko zrobię go A D jak prawdziwy, normalny człowiek.
Ty chciałeś go robić A P?
Chciałem go robić hybrydę.
No to ja zawsze buduję pod Trinity Hextecha, Jaxa. I mam potem piętnaście pięć.
No bo Hex tak jest pod hybrydę, bo i A D i A P daje.
Ale oni tego topa wam ścisnęli, oh my fucking god.
No człowieku, Jezu, bo ja tu latałem po lane'ach, żeby tu kurwa temu Ziggsowi.
My tak bota niszczymy, a wy...
Fajnie, no ale ja latałem na midę jeszcze, żeby temu Ziggsowi pomóc, bo jak mu puszowali, zaczęli drzeć papę, że mu puszują, no to...
Ejo! Nie ma go, rozumiesz, Darius? Nie ma.
Ja miałem robić, no.
Tylko się boję. Aha, dobra, tu jest. Myślałem, że Trynda będzie szedł od strony rzeki.
Ma ulta dalej.
Bo jak chcę sobie zbierać te tysiąc sześćset pięćdziesiąt, to sobie F A kupię od razu.
Fajnie, Ziggs puścił bombę.
Yy, Krytplanka.
No.
Ja zrobiłem bardziej takiego tanka, a nie krytplanka.
No, wymagała tego sytuacja, nie? A jak ty u mnie tankujesz? LOL!
A.
No nie wiedział, że on ma ulta?
Nie zauważyłem, że oni wbili już szósty.
Zabić to mnie nie powinni.
Ale zmarnował go. LOL. Shen? What the fuck?
Mało was.
Shen, what are you doing?
A Shen się gdzieś tepnął, bo...
Shen, stop!
Shen się gdzieś tepnął, bo widzę. Czej.
Ult ma.
Kurde. Ale widzisz temu.
Miniony go zabiją.
Cisnę tam.
Nie zabiją go.
LOL, jaki fuks. Nie, dobra,
Lak.
No, jak tam Ignite'a.
to kupuję tego.
Jest dwóch laków, ty, ale zabili mnie. Jakby ten Shen nie przyleciał, to jeszcze bym ich pozabijał.
Dobra, ja tu już lecę na dół, bo normalnie się wkurzę.
Ten Teemo jest normalnie nobem.
Przytrzymać mogę chwilę, ale nie za długo, bo zaraz puszują.
Dlaczego wszyscy puszyłem na pałę to te turety?
Nie wiem.
Mikołaj, yy, tak yy, kategoryczny odwrót.
Nie.
W ogóle.
Kategoryczny no.
Nie kradnę wam farmy, bo...
Ale ja mam dwanaście farmy. Cześć, mamuś.
<laughs> Spoko. Mam dwanaście farmy. Cześć, mamuś.
Ma dwadzieścia osiem, a nie dwanaście.
Jak ja mu zastopowałem tego, wiesz?
No kurda, no nie gadaj, no. Szybkie
Lol. What the fuck?
Ja go jeszcze też z... Ja mam zaraz ulti. Dajwujemy go.
Nie, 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 dobra, nie. A, ty masz H P. Dobra, zabij go. Już nie będę taki wredny.
Ulti puść! A nie, zabiłem go, to dobrze.
Stał w płomieniach.
Jak na pół godziny dajwowania, to jakoś go zabiłem.
dwanaście minut dokładnie, nie pół godziny.
To była, kurde, metafora, Mikołaj. Ej, weź W W W używaj, W W.
Nie mam jeszcze.
Weź go z... Parley jeden. Dobrze. Teraz run, run, bitch, run!
Run!
Run, bitches.
Biegnę, bitchu.
Jakby ona mi teraz ulta puściła, ten się tak wkurzył, że...
Ona nie umie strzelać z ulti, weź. <laughs> Weź, nie dawaj im tak dużo.
To.
No nie wiem, jak to nazwać. Po prostu... Mm, jak to nazwać?
No ale co ta Asha tu robi?
Yy, chcę umrzeć. Mm, nie, nie wbijam się, bo tam Darius. <laughs>
Timo się wbił na grzybki.
Nafidowana Shyvana.
To jest zło.
Zielona.
Gangplank z dziewiętnaście A P.
Brawo!
<laughs> Nie wiem, skąd ja to A P mam w ogóle.
A perunki albo masterisy. Ej, tu jest trzech, tu jest trzech.
Właśnie. No właśnie, może runy mi się nie zmieniły.
Tu jest trzech. Najpierw fokus Asha i Darius, potem Try.
Dobra, Darius, Dariusa nie, Darius nie ściągnął, więc...
Dariusa pewnie na, wiesz, ex-house'a.
Ja nie mogę. Ja przecież temu Shenowi nic nie robię, za bardzo jest A D.
Za bardzo tanki raczej.
No też można. Tfu, co ja powiedziałem, bo ja powiedziałem A D, nie?
No.
Tak, za bardzo A D.
No to sorry.
Shen A D jest dobry.
O, Aszka. Ło, to, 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 za dużo ich.
E, no nie uciekaj, gdzie ty?
Ul.
We dwóch nie damy rady. Arek.
Co? O, żeż ty.
Spokojnie, mam ulta. Nie musiałem nawet ulta używać. Jakby co, mam łatwą drogę ucieczki.
Uwaga. O, Trynda się będzie wbijał chyba. W ogóle Aszka nam puszuje, what the...
Łyknę wszystkie potiony i będę mieć full H P.
Ja nie mam potionów.
No ale mam dwóch. Jakbym był głupi, to bym się wbił na tego Dariusa.
Jaha.
Jestem!
Zabij go. Ta Asha jest głupia.
Nie mam many, bitch, bitch please.
trzy za dwa.
No ten Ignite trochę mało zjedzie, a przydałoby się więcej.
Ty zabiłeś Tryndę, ja zabiłem tamtych dwóch.
No.
Hehe.
Bo Trynda w ogóle mnie fokusował.
Hehe, sztiszki.
Był na tyle inteligentny.
Trzech na dwóch jeszcze ich zabiliśmy, nie?
No.
Shyvana op, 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 op.
No, tylko trzeba się trochę odpuszować, bo natura to zaraz zniszczą.
Czekaj, teraz muszę Frozen Maleta kupić, Sunfire Cape'a, Randuina i na koniec Guardian Angel. Nie, na koniec Randuiny, wcześniej Guardian Angel.
Dobrze, zabij bicza. Skok, jeden jump. On sksuje to. A, myślałem, że sksuje. A. Mikołaj.
Teraz tylko... No, lucky, lucky.
Lol, nie zasitowałem z Parleyem.
Puść na niego ulta, free frag, patrz, free frag.
Myślałem, że tam na topie coś się stało.
<laughs> Puść ulta, puść ulta, patrz, free frag. <laughs> Tak, puść ulta.
Ta. You don't see free frog, bitches.
Dobra, ja idę sobie zrobić ich reda.
No.
Top, please, uh, Noob Darius.
Eszek.
Nie mam ulta. Lol, Timos, jaki fuks.
No. Lucky. No lucky.
Zabił. Jeden za jeden.
Zabił? Lol, jak?
Dlatego mówię no. No, bo wdeb na grzyba.
Nie, trutka go zjadła po prostu.
Nie, na grzyba wdeb po drodze.
To łaził po krzakach.
Widziałem przecież to przejechałem.
Dobra, Arek, ja się cofam, weź już nie bądź taki, wiesz.
No, widzę, jak się cofasz. <laughs>
No bo grzyb!
Tu, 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 tu. Lol, Darius nie umie ściągać.
Dobra, ja y, wiesz, że cię Tryndamere zabije. A nie, dobrze, uciekłeś.
Ja nie mogę. E, G, G P, co tam?
Sorry, że ci nie pomogłem, no ale... Hmm. <laughs> Nawet nie musiałem. Wiedziałem, że uciekniesz. <laughs>
Byłeś tego na sto procent pewien.
No właśnie.
Kurwa, Krzychu.
Tak.
Kradniesz mi farmę. A to nie ty, to Arek.
To ja jestem.
Sorry, Arek, ale...
Kradniesz mi farmę. Fajnie, że ja sobie robię wrejfy, nie?
E!
<laughs>
Arek, uciekniesz?
<laughs> Spoko. Jakby co, to mam jeszcze Ryze Morale.
O, w mordę.
O kurde!
O, w mordę.
Orzesz w dupę.
Le!
No shit. No shit, fake flash ogólnie.
E, nie wiem, czy tam wbijać.
Nie. Jest czterech, razem z tym Damerem.
O, to, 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 ej.
Ale nie ma H P!
Dawaj, bo on na low.
Zabiję Greedy!
Grid, szybciej z tym gridowaniem, bo zaraz go nie zabijesz. Dobra, no bij już, bo i tak umrzesz, no to... What the fuck?
No nie! On nie zginął ode mnie?
Nie, jest.
Penta, Arek, penta! Fokus Shen.
Hexteś. Teraz tak. Eee, no.
Gdzie ich przewaga cztery kontra jeden? Gdzie?
Nigdzie, no.
Dwóch zginęło, jeden z naszych umarł. Mm? Jaka przewaga? Mm? Dobra, teraz idę sobie trochę pofarmić, bo moja farma jest koszmarna.
<laughs> Gościu wdepnął w kluczyki. <laughs>
W co?
Kluczyki. Po prostu nawalali się i wdepł w kluczyki od samochodu.
I zepsuły się.
Nie, nogę mu przedziurawiło.
What the...
Zabij go, on nie ma ulti!
Penta! Penta! On ucieknie. Penta, on ucieknie. Nie pomagam mu, on ucieknie.
Mm, giniesz.
Ja?
Nie. Nope.
No, aha, to Mikołaj, okej.
Może?
<laughs>
Ej, Krzychu, byłbyś tak miły i zrobił Dragona? Bo potrzebuję trochę golda.
E, tak. Ale to smok robi smoka, no to trochę tak... Nie po smoczemu!
Nie wypada. Co to ma to w ogóle?
A tak to będę miał Bloodthirsta już.
Kurde, wlazłem w grzyba.
Dobra, to się śpiesz, zanim przyjdą.
<laughs> Ale coś się wygląda jak gościu w kluczyki. Cześć mama. Gość w kluczyki w dep.
Czekam.
Jestem e, nawet nie w połowie.
Ile ty masz A D? sto dwadzieścia dziewięć tylko.
No bo ja nie robię się pod A D.
Teemo, idź mu pomóż. No ja pierdzielę.
Już prawie koniec.
No.
Już.
Już się prawie doczekałem normalnie tej kasy.
No dobra, ale masz więcej.
Już się odrodziłem.
Masz zamykać drzwi. Zaraz pójdę.
Mid game.
Proszę zamknąć drzwi. Dziękuję.
Pff, lol.
No myślałem, że go bardziej wyciągnę. No. Nie wyszedł mi ten trapik.
No, Shen, kurde.
Proszę. Uratował go.
No. Wow.
Lecę już tam na mida. Ale zrobię sobie rep.
Które to ty prawie zabił? A wy co, tajwowaliście?
Dobra.
Lecę, bo nie chcę wam pomagać. Zaraz będzie wyjście smoka. Dosłownie. Wejście smoka!
Jak mi skasujesz, to masz mordę. No. Eee, heszki. Szki, szki. Lubiłeś?
O, fuck. Ja zaraz ginę.
No shit. Dobra, ja cię kryję.
Ja tankuję turet, mój team. Nie pomożemy ci. <laughs>
E, no help me please. No ja tu tak sobie ładnie biję Tryndamera, a tu
Kurde.
A Tryndamere miał ulta.
dupa. No i chuj z tym.
Ale go zabiłem.
Rampampagę.
Jest dobrze, jest. Zixu się fiduje. No i dobra.
Ej.
Dobra, ja to wezmę, ja to wezmę. Ty idź puszuj.
<laughs>
Give me bot!
Potrzebuję do Sunfire Cape'a.
Mhm. E, właśnie, zróbcie dragona jakiegoś albo coś.
Nie ma.
<laughs> No mi potrzeba trzydzieści golda!
No to czekaj.
Na fasta miałem.
Zrobiłem ten, zrobiłem już ostatniego dragona. Nie po smoczemu to postąpiłem, ale...
Ale życie.
No. Muszę farmę odrobić przynajmniej do stu.
O, nam idzie Teemo ginie. Bo jest lamą.
Ja też zaraz zginę, bo nie mam zdrowia.
No, jeszcze... No dobra jest.
No, jeszcze! Dobra. <laughs> Arek, defuj, defuj. Zaraz tam przybiegnę. Aż wydefował.
No trzech było, wybacz.
Gościu co zrobił?
Było, było przyjść, a nie.
Def. Lecę na defa! Wlecę tam za Steamem.
Nie miałem zdrowia, miałem czterysta zdrowia. Ale teraz ty, Mikołaj, defuj, defuj! Leci do was Shyvana. Dosłownie.
Eszki. Uciekam.
Ej, giniesz. O nie, ile ty masz H P?
Ja?
What the... trzy, dwieście?
Ja ginę? <laughs>
Nie żartujmy sobie dzisiaj.
To nie czas na trolling, Arek. <laughs>
Dlaczego? Ja lubię.
Nie jesteś szybszy ode mnie. Dobra, ty zginiesz. <laughs>
Jak nie ty, to ty.
No właśnie. Fajna moja Shyvana, nie? Moja Shyvana jest dobra. Dajcie mi Wraith, potrzebuję do Sunfire'a.
To rób se. Ja kradłem tylko trochę tych.
Jeden mój.
Dobra, jednego sobie.
Don't worry. Be happy.
Be happy.
Don't worry, be happy. <laughs> Mój kolega.
Nawet przedstawił mój kolega. Kto to stworzył, nie? Mój kolega.
Don't, don't worry, worry, be happy.
Prześcignę cię, jestem szybciejszy.
Jestem szybciejszy.
No.
Poprawna polszczyzna rules.
A ja. Jestem szybciejszy!
To jest szybciejszy.
A, fuck. To jego ult. Dlaczego on się tak szybko musi ładować?
<laughs> Cheating system.
Jestem szybciejszy! Jaki dobry Ziggs. O!
Uuu.
Bolało.
Przykre.
Lecimy krzyk.
Arrow.
Kurde, no nie, no shit.
No nie zgin.
Jump.
Ja multi!
Dobra, zginie, no. Powiedz mu zginie, bo mu rzuciłem Ignite, ale nie, muszę walnąć.
Ja też rzuciłem Ignite.
No, rzuciłeś na Ignite, Ignite'a na, koleś, yy, na kolesia, który miał czterysta H P.
Aż. No i chuj.
Gdyby nie ona, to i tak by nie zginęła.
O kurde!
Oh no shit.
No shit.
No kurde, miałem sobie doskoczyć do Krzyśka.
Jeszcze wskoczył w ten wirek.
No bo miałem doskoczyć do Krzycha nad tym.
I tak umrę!
I tak nie zabijesz.
<laughs> Wiem!
No shit.
Nikt z nas nie zabił. Jakbym miał ulta, to bym zabił, ale nie miałem.
No, a ja próbowałem. Za mały damage jeszcze.
Jeszcze trochę i będę mieć Randuina, więc jest dobrze. Jak będę mieć Randuina, to już z bańki. Potem muszę... Nie, nie składam Guardian Angela, wiecie?
Ja chyba będę musiał złożyć, bo za dużo razy ginę.
Złożę Bloodthirstera.
No a co to takiego strasznego na Shyvanie?
Nie, bo zrobię takie, wiesz, takie zrobię Bloodthirstera. To damage'a więcej, co prawda.
O, nie mogę. Ojej.
Aryku, zginiesz. Nie spuszujesz.
Doj, doj, doj.
A nie spuszowałeś.
Krzychu, jesteś, jestem, jestem szybciejszy.
Fuck this.
Zaraz zobaczymy, kto jest szybciejszy.
Dobrze.
Ja cię złapię.
Ej.
<laughs> Ja cię złapię. Lecimy do Dragona. Albo nie, bo oni puszują.
O, w mordę.
<laughs>
<laughs> No, Teemo, cofnij je.
Nie, on będzie tankował.
Fu, a ja do niego, żeby go atakować, ale...
On będzie tankował.
Pozdro. Tankujący Teemo, który ma tysiąc pięćset H P.
Enemy killing spree. Tankujący Teemo. Enemy killing spree.
Fuck. Once more, once more.
Idziemy na draga.
Mm, czekamy na Ziggsa i na Arka i ich zabijamy. Pasuje taka odpowiedź?
Może być.
Biegnę, pędzę, lecę.
Dobra, ruszmy te dupcie.
Dobra, idziemy na Dragona.
<laughs> No ja nie mogę! No cheat Sherlock.
A nie, wy zróbcie Dragona, ja idę na bot. <laughs> Dlaczego na tym bocie jest zawsze największa farma, ej?
Bo to nasz lane.
To powinna być najmniejsza.
No G P.
Jej, mam sto farmy!
Idę zrobię sobie jungle, bitch please.
Mam sto farmy!
Ja mam sto dziewięć.
Jej. A ja sześć, a ja sześć cztery, he, dziesięć.
Ja stąd... Mikołaj prawie najgorszy z teamu w farmie. Dobra, lecę do tam na mida, bo widzicie, widzę, że potrzebujecie mojej pomocy.
Mogłem sobie zagrać Jaxem pod jungle.
Jaxem pod jungle.
No czemu nie?
Mówi się, bym był junglerem, a nie Jaxem pod jungle, ej.
Jaxem pod jungle.
Pozdro.
Aha. Zaraz będzie, że na mnie. <laughs> Krzychu ich tam zabije.
Free frogs.
Dwa free fragi!
A idą tu?
Dla Teemo.
No.
<laughs> Jak dobrze ich wystraszyłem, ej.
Żem szybko doszedł.
Fuchs.
A, Shyvana idzie. Oh shit.
No shit, Sherlock.
A ja sobie zrobię ten. Um, ja pierdolę. No ej, no myślałem, że tu będzie blue.
Ja spuszuję tower, a potrzebujesz do czegoś golda?
No i niech z tymi grzybkami, no.
Yy, potrzebowałbym dwieście pięćdziesiąt, więc i tak nie starczy. Pójdę zrobić wilki.
Idzie, stawię te grzyby gdzie indziej.
No shit, Sherlock.
Nie spuszowałem, bo trenda wybrani. A, G G.
O, podali się.
Podali się? Lol. Dobra, G G.
O.
Fajny meczek nawet.
<laughs> Za prosty.
Zależy dla kogo.
No, szesnaście pięć.